Cześć, tu Kuba Przygoński. Już za chwilę start w rajdzie Dakar. Będę startował nowym samochodem, Toyotą Hilux. Bardzo podobną do tej, oczywiście bardziej, bardziej rajdową. Przygotowania trwają cały, cały rok, techniczne, fizyczne i chciałbym Wam pokazać, jak można fajnie ćwiczyć fizycznie z uwzględnieniem Toyoty. Na rozgrzewkę bardzo dobrym ćwiczeniem jest skip A i skip C. Skip A, wysoko nogi. Skip C, nogi uderzają o pośladki. I bieg bokserski ruszamy tak rękoma. Czyli mamy minutę skip A, minutę bieg bokserski, minutę skip C i tak robimy 3 razy i to na pewno się każdy z Was rozgrzeje. Pierwsze ćwiczenie jest to ćwiczenie na rozluźnienie karku, czyli bierzemy głowę do przodu, kark ciągniemy do tyłu, głowę do tyłu, a ręką jakby sobie przeszkadzamy i trzymamy tak około 10-15 sekund. Tak samo robimy na prawą i lewą stronę, czyli możemy najpierw docisnąć kark i też trzymamy 10-15 sekund. Na drugą stronę, czyli dociskamy. Jeżeli trzymamy długo kierownicę, no to nasze dłonie potrzebują i nadgarstki też, można powiedzieć, lekkiego rozruszania, więc możemy zrobić najpierw taki łatwy ruch, to jest bardzo proste, a później rozciągnąć palce, bo w momencie jak długo trzymamy kierownicę, no to dłonie są w takiej pozycji, więc trzeba je rozprostować. I najfajniejsze ćwiczenie, które Wam bardzo polecam, takie jak już jesteście zmęczeni w trasie i potrzebujecie takiego zastrzyku energii, to jest ćwiczenie na koordynację dwóch półkul. Ćwiczymy to na zmianę, czyli mały palec z lewym dużym kciukiem otwieramy i na zmianę robimy coś takiego. To ćwiczenie jest, wydaje się, proste, ale tak naprawdę nie jest wcale takie łatwe, a też bardzo pobudza naszą głowę i od razu wracamy do koncentracji. Pokażę Wam teraz dwa ćwiczenia. Pierwsze to będą wymachy nóg, drugie to będzie taki, można powiedzieć, rozgrzewka, żeby zacząć ćwiczenia. To ćwiczenie, które teraz Wam pokażę, to jest tak jakby przepychanie samochodu, ale ono dobrze działa na uda i na całe nogi, żeby je po prostu rozgrzać. Musi być dynamiczne.
To ćwiczenie, które zaraz zobaczycie, nazywa się krzesełko. Wydaje się bardzo proste, ale im dłużej je robicie, tym robi się coraz cięższe. Musicie się oprzeć tutaj o drzwi, ale może być to ściana. Kąt musi być 90 stopni. Ciężar całego ciała na piętach. Nogi troszeczkę szerzej niż miednica i po prostu siedzimy. Wydaje mi się, że na początek będzie dobrze, jak będzie to około 30-40 sekund, później minutę, półtorej i tak najlepiej 3 serie. Dla mnie bardzo ważnym ćwiczeniem są ćwiczenia dolnej partii nóg, czyli podobne ćwiczenia do tego, co się robi z gazem i z hamulcem, czyli cały czas kostki pracują. Będą to wspięcia. Możecie je zrobić najpierw na dwóch nogach naraz. Potrzebny jest do tego na przykład krawężnik, jakiś próg, a później możecie robić na jednej nodze. Wydaje mi się, że najlepiej jest zacząć około 10-15 powtórzeń i tak 3 serie. Przejdźmy teraz do najbardziej charakterystycznego punktu Toyoty Hilux, czyli tylnej paki, gdzie zrobię bardzo podstawowe ćwiczenie, czyli pompki i plank, czyli deskę. Robiąc pompki, polecam robić 3 serie. Ilość powtórzeń w zależności od Waszej siły. Może być to 5, 6, może być 10, oczywiście może być 20. Drugie ćwiczenie to będzie plank, czyli deska. Kładziemy się na łokciach. Najlepiej było, jakby każdy wytrzymał minutę, później minuta przerwy i tak 3 serie. Te wszystkie ćwiczenia, które zobaczyliście, są to bardzo, bardzo proste ćwiczenia, ale one, jeżeli robi się je systematycznie, naprawdę dobrze rozwijają organizm, robią dobrą koordynację, robią dobrą siłę, więc polecam ćwiczyć 2-3 razy w tygodniu i wasz organizm na pewno będzie w dobrej formie. Forma na Dakar jest, najlepszy samochód jest, więc jedziemy na Dakar. Trzymajcie kciuki.